Żadne muala nie padło, a muala widnieje na lokale. No a tutaj muala nie było i chciałbym, żebyście to zdjęli. Nie, muala Znajdujemy się w okolicy centrum... Pogadany. ...trum handlowego Reduta. Nagrywaliśmy tutaj kiedyś kebab o nazwie Silver Kebab. Właściciel tej budki postanowił nakleić sobie muala, takie duże, wydrukowane. To muala wisi, wydaje mi się, że co najmniej od jakichś dwóch miesięcy. Uznaliśmy, że jest to całkiem niezły kebab, jak za te pieniądze. I ogólnie całkiem nam smakował, ale żadne muala nie padło, a... Muala widnieje na lokalu. Wcześniej widniał tam po prostu wielki, wydrukowany napis, polecany przez Muala, ale Muala taką czcionką, normalnie, jakimś arialem, wiecie o co chodzi. Teraz jest wy***ane wielkie Muala, no i trzeba coś z tym zrobić. A, i tam to też dalej wisi. Bo tu widzę z daleka, te naklejka dzień dobry. jest. to jest mój znak. Eee, wie pan o co chodzi, czy nie? Chcesz? Eee, my boss? Tak, tak. No. Halo, halo. Eee, dzień dobry, tak, tam? Dzień dobry, z tej strony, kojarzy pan? Przykleiliście sobie mola, no a tutaj mola nie było, i chciałbym, żebyście to zdjęli. Aferka. Nie no, ale to jest chujowe, jak ktoś sobie nakleja taki symbol. To jest akurat chujowe, no to prawda. Problem polega na tym, że jak on o tym opowiada, jak on o tym opowiada, to jednocześnie no, znowu robi jakąś tam reklamę, z drugiej strony jego publika jest taka, że no, raczej nie przyjdą tam w związku z tym, i bardziej ich to odepchnie niż przyciągnie, mając na uwadze szacunek do książula. Jakby czasami jest tak, że kontrowersja fajnie sprzedaje, ale w tym wypadku akurat nie.